Zofia Dromlewiczowa, Przygody Tadzia. Rozdział pierwszy. Tadziu, co ty tam znowu robisz? Tadziu, nie brudź się. Tadziu, Tadziu. Tadziu, gdzie jesteś? Tadziu, dlaczego spóźniasz się na obiad? Takie i tym podobne pytania zadawano Tadziowi przez cały niemal dzień. A Tadzio otwierał wtedy szeroko swoje niebieskie oczy i pytał ze zdziwieniem. Co się stało? Nie robię chyba nic złego. Bo Tadzio nigdy nie wiedział, że właśnie przed chwilą coś zrobił. Wcale przecież nie chciał nic spsocić. Miał zawsze jak najlepsze zamiary. Czyż to była jego wina, że podczas zabawy w Indian pchnął tak silnie swoją kuzynkę Halę, że ta upadła i stłukła sobie do krwi kolano? Czyż to była jego wina, że chowając się na drzewie zapomniał zupełnie o tym, która jest godzina i spóźnił się na obiad? Czyż to była jego wina wreszcie, że chcąc odpędzić nieznośną, natrętną muchę, która przeszkadzała mu w nauce, przewrócił kałamarz i pozalewał wszystkie zeszyty atramentem? I tak było zawsze. Tadzio psocił przez cały dzień, ale nigdy nie było w tym jego winy. Zawsze ze zdziwionym spojrzeniem, z łagodnym uśmiechem chłopiec powtarzał: ja wcale tego nie chciałem, mamusiu. Albo, bo ja wcale nie wiedziałem, że tak właśnie się to skończy. Patrząc na Tadzia, na jego wesołe niebieskie oczy, na zawsze uśmiechniętą, pogodną twarz, wierzyć się wprost nie chciało, że właśnie ten tak niewinnie wyglądający chłopiec płatał figle, taki był nieposłuszny i tyle miewał przygód. Tak Tadzio wyglądał tak, jakby był najgrzeczniejszym chłopcem na świecie. Wyglądał tak zwłaszcza każdego dnia rano, gdy umyty, czysto ubrany, wychodził ze swojego pokoju i siadał z rodzicami przy stole do śniadania. Włosy miał wtedy gładko przyczesane, ubranie świeżo wyprasowane, kołnierzyk od koszuli czysty. Tadzio uśmiechał się radośnie, całował rodziców i siadał do śniadania. Rodzice patrzyli na niego i uśmiechali się także. Wydawało im się każdego dnia, że chyba teraz Tadzio będzie już grzeczny i posłuszny. Tak ładnie, tak spokojnie wyglądał. Może naprawdę przygody poprzedniego dnia wydarzyły mu się nienaumyślnie. Może już teraz Tadzio będzie zawsze grzeczny i posłuszny, więc mamusia pytała trochę niepewnie. Będziesz dziś grzeczny, Tadziu, prawda? A Tadzio, pijąc swoje kakao, odpowiadał twierdząco: tak, mamusiu, naturalnie. Tatuś zapytał nieco ostrzejszym tonem. I już nie będziesz się więcej bił z chłopakami w ogrodzie? Nie będę. A dlaczego biłeś się wczoraj? Bo ja chciałem się bawić w chowanego, a oni nie chcieli. Więc ja im powiedziałem, że nie umieją się zachować w towarzystwie, a wtedy taki jeden chłopiec powiedział, że tylko małe niemowlęta bawią się w chowanego. To przecież ja musiałem mu pokazać, że nie jestem niemowlę i podstawiłem mu nogę, bo... Pokaż kolano, synko, mówiła prędko mamusia, chcąc przerwać te wczorajsze wspomnienia. Już się goi, odpowiedział Tadzio wesoło.
Ale pokaż, może trzeba jeszcze zrobić kompres. Tadzio wstał od stołu i pokazał kolano. Patrząc na jego nogi, całe podrapane, noszące ślady dawniejszych skaleczeń, mamusia westchnęła ciężko i jakoś straciła nadzieję, że Tadzio przynajmniej tego dnia będzie grzeczny. Nogi tak podrapane, tak pokaleczone nie mogły należeć do grzecznego chłopca. Dopiero gdy Tadzio usiadł znów na swoim miejscu i pił spokojnie kakao, gdy wyglądał znów niewinnie i pogodnie, mamusia uspokoiła się trochę. Tak, co rano wyglądał Tadzio jak prawdziwy aniołek. Natomiast wieczorem można było śmiało pomyśleć, że inny jakiś chłopiec wraca do domu. Pogodna twarz Tadzia była wówczas zakurzona i zabłocona, kolana krwawiły na nowo, paznokcie były brudne, ubranie zmięte lub podarte, kołnierzyk od koszuli czarny, włosy rozwichrzone. Trzeba było szybko zdejmować z niego to wszystko, trzeba było nalewać wody do miski, gorącej wody i szorować całego chłopca szczotką i mydłem. Trzeba było jodynować mu skaleczenia na nogach, bandażować kolana, mierzyć gorączkę, czy nie zachorował, podawać mu kolację do łóżka, pilnować, aby zjadł po całodziennym poście i pytać, pytać bez końca. Tadziu, co robiłeś? Tadziu, co się z tobą działo? Tadziu, dlaczego masz pokrwawione kolana? Tadziu, dlaczego nie wróciłeś na obiad? Tadziu, z kim się znów biłeś? Tadziu, jak ty wyglądasz? Tadziu, dlaczego nie miałeś dziś lekcji? Tadziu, kiedy nareszcie będziesz grzeczny? A Tadzio na wszystkie pytania odpowiadał z niezmąconym spokojem. To nie moja wina, mamusiu, to było tak. A bywało rozmaicie. Raz Tadzio nie mógł wrócić z ogrodu do domu, bo się tak dobrze bawił, że zapomniał zapytać, która godzina. Dopiero gdy się ściemniło, przypomniał sobie, że jeszcze nie jadł obiadu. Kiedy indziej bawił się z chłopcami i podczas walki odniósł te wszystkie sińce i rany. Jeszcze kiedy indziej walczyli całą gromadą z dziećmi z innego podwórka i dlatego stało się to wszystko. A niekiedy w ogóle nic złego się nie stało. Tadzio nie wiedział wcale o tym, że jest tak późno, że ma podrapane kolana, posiniaczone ramiona, brudne ubranie. Widocznie wydarzyło się to wszystko nieumyślnie podczas spaceru za miasto. W każdym razie tak czy inaczej, wszystko to działo się jakby bez czynnego udziału Tadzia. I Tadzio zawsze powtarzał niezmiennie. To nie moja wina, mamusiu. Taki był Tadzio.